Kiedy mężczyzna jest podniecony, to jego, jego narząd płciowy wydziela z siebie taką wydzielinę, tak zwaną, taką wydzielinę przednasienną. To jest taka wydzielina, która już może zawierać plemniki i to jest taki śluz, który się wydziela z cewki moczowej. I w tym śluzie mogą być po pierwsze już plemniki, po drugie ten śluz też, jeżeli się dotknie penisa ręką, a potem dotknie się prezerwatywy, to można przenieść te zarówno bakterie czy wirusy, które są w tej wydzielinie, jak i nasienie, czyli plemniki, które tam mogą się znajdować.
Tak.
Oczywiście tam jest dość mało, no ale to nie jest tak, że to jest niemożliwe. Pamiętajmy też, że na przykład jeżeli mężczyzna w trakcie stosunku zdejmie prezerwatywę bez zgody kobiety, to jest przemoc. Jest to absolutnie przemoc. Jeżeli umowa była taka, że kocham się w prezerwatywie i ktoś nagle ją zdejmuje bez informowania dziewczyny, bo mu, bo mu niewygodnie, bo ma za mało odczucia, to, to nie jest to po prostu jakieś tam zwykłe zachowanie, tylko jest to zachowanie absolutnie przemocowe.
To mu niewygodnie. Tak.
Wielu mężczyzn nie zdaje sobie z tego sprawy, że to jest przemoc.